Do szklanki kruszymy drożdże, dodajemy szczyptę cukru i zalewamy ciepłą wodą. Odstawiamy i czekamy, aż wypłyną na powierzchnię. Do miski przesiewamy mąkę, dodajemy sól, oliwę z oliwek. Jeżeli nie mamy świeżych, to suszone drożdże. Dolewamy wodę z drożdżami i wyrabiamy wstępnie ciasto. Następnie przekładamy na podsypaną mąką stolnicę i około pięciu minut intensywnie ugniatamy. Jak już ciasto jest dobrze wyrobione, nie klei się do rąk, przekładamy je z powrotem do miski, przykrywamy ściereczką i odstawiamy w ciepłe miejsce na około czterdzieści pięć minut. Do malaksera wrzucamy czerwoną paprykę, zieloną, której powinno być o połowę mniej, oraz cebulę. Następnie rozdrabniamy pulsacyjnie. Tak posiekane warzywa przekładamy na sito, odciskamy z nadmiaru płynów, dodajemy do zmielonego mięsa wraz z posiekanym czosnkiem oraz natką pietruszki. Doprawiamy kminem rzymskim, płatkami chilli oraz solą. Następnie wszystko dokładnie łączymy ze sobą.
Piekarnik nagrzewamy do dwustu czterdziestu stopni. My, tak jak w przypadku pizzy tradycyjnej, wkładamy do niego płytki terakoty, które mają nam imitować kamienny piec. Wyrośnięte ciasto przekładamy na stolnicę. Jeszcze raz zagniatamy. Formujemy walec. Dzielimy na około dziesięć dwanaście porcji. Następnie każdą porcję rozgniatamy na podsypanej mąką stolnicy i za pomocą wałka formujemy cieniutki, podłużny placek. Następnie placek umieszczamy na blaszce lub bezpośrednio na kafelku. Nakładamy warstwę farszu. Wstawiamy do rozgrzanego piekarnika i pieczemy od ośmiu do dziesięciu minut, aż ciasto zrobi się rumiane. Pizzę przekładamy na talerz. Do tego jogurt ze świeżym ogórkiem, troszkę pomidorów, natka pietruszki. Skrapiamy wszystko cytrynką i gotowe! Smacznego!